Hejka, oceniam moje dzisiaj puscheenowe rzeczy. Jeśli chcecie ocenkę piątej, zostawcie kciuka do góry, a my zaczynamy. Zacznijmy od piórniczka, on jest bardzo 10 na 10. A co jest w nim? O! Takie karteczki, one są 10 na 10. Mamy też drugi rodzaj, też są 10 10. No te kredki są niewypałe, one są 0 na 10. Są puscheenowe. Pędzelki to takie 6 na 10. Puszinkowe. O, to jest od Notesu, ten długopisik, on jest 10 na 10. I ołóweczek też 10 na 10. Plastelina puscheenowa to jest 10 na 10. Farba akwarelowe 8 na 10. Notes 10 na 10. On jest super. Flamastry, one są niewypałem, tak samo 1 na 10. Ten zeszyt jest 8 na 10. Ten notes 10 na 10 jest puchaty. Ten zeszyt 9 na 10. Ten zeszyt to jest mój ulubiony zeszyt, on jest 10 na 10. Ten już był. Ten 8 na 10. I ten 10 na 10. Kolejne. Kolejna rzecz to jest puscheenowa torba. Ciasteczko z ciasteczko pusinkiem. Ona bardzo milusia. Ta pomadka świąteczna 9 na 10. Kubek 10 na 10, bo jest z muffinką. Ten balsam jest 10 na 10, mega on jest. Perfumy, też pusheen z muffinką, one są też jest 10 na 10. Balsam z puszinicą 8 na 10. To jest ta. Ta pomadka jest 7, taki na 10. Ta pomadka Strawberries 6 na 10. Maseczka, miałem jeszcze jedną, 10 na 10. Naklejki, nawet później zwrócony, też 10 na 10. Kredki świecowe 9 na 10. Takie, no do pisania jakichś karteczek, notatek 10 na 10. To jest opakowanie po naklejkach, też 10. I farby 7 na 10. Nie no, 5 na 10, bo nie mają na sobie nic puscheenowego, tylko to są takie zwykłe farby.
Ta mgiełka jest 10 na 10. Ten płyn do kąpieli też 10 na 10. I ten płyn do kąpieli 7 na 10. Ostatni, czyli puder do kąpieli, on jest 10 na 10, bo go już w Biedronkach nie ma. I to są właśnie moje wszystkie Puscheenowe rzeczy. Jeszcze będę mieć na pewno jakieś inne Puscheenowe rzeczy. Czy jeszcze kiedyś zrobię part 2, a i niedługo zrobię z piątusiowych rzeczy taki odcinek, ale jeszcze mi została bubble tea liczy. Napiszcie, czy przerobimy to na swoje własne bubble tea o smaku liczi. No to co? A właśnie, hoduję fasolkę z puszki z Tigera, tylko trochę jest wygięta. I tutaj się prawie złamała, ja nie mogę. Oby to się nie złamała, bo kosztowała bardzo drogo. 16. Ale dobra. Bye bye.